Suwałki, choć niewielkie, są ambitnym miastem i wygląda na to, że bogatym. Miasto postanowiło wydać własną edycję gry Monopol.
Suwałki oficjalnie dołączają do elitarnego klubu. Dołączamy do grona takich metropolii jak Nowy Jork, Londyn czy też Sydney, ale również do miast naszego lokalnego podwórka z Polski, do Warszawy czy też Krakowa. Dziś można powiedzieć, że Suwałki wchodzą do gry i to dosłownie. Z dumą ogłaszamy, że już w połowie grudnia tego roku pojawi się wyjątkowy projekt o nazwie Monopoly Edycja Suwałki. To moment, w którym nasze miasto zyska nową, bardzo taką można powiedzieć światową i globalną platformę promocji, ale przede wszystkim będzie to fantastyczne narzędzie do opowiadania o naszym mieście, o sobie samym.
W Monopol grała rzesza ludzi, choć nie zaryzykowalibyśmy twierdzenia, że wszyscy.
W dobie gier komputerowych wracamy do gier planszowych, można powiedzieć. Pomysł Monopoly Suwałki zrodził się gdzieś rok temu. Tyle trwały przygotowania niezbędne do tego, żeby dzisiaj Państwu poinformować, że wkrótce rozpocznie się sprzedaż tej gry planszowej. I stwierdziliśmy kiedyś tam, kilka ładnych miesięcy wstecz, że warto zaproponować naszym mieszkańcom taką grę, nie tylko mieszkańcom, bo to świetna również i promocja naszego miasta.
Do sprzedaży przeznaczono niewiele zestawów, zaledwie 1200. Ich sprzedaż zaplanowano rozpocząć 16 grudnia. Gadżet reklamowy, bo takim planszówka w wersji suwalskiej jest, będzie kosztował niebagatelne 110 zł, a jeśli w dniu premiery lub tuż po nim nie wszystkie egzemplarze się sprzedadzą, pudełko z zawartością dostępne będzie w stoisku handlującym miejscowymi artykułami promującymi miasto i jego przedsięwzięcia. Znaleźć ów sklepik można w akwaparku.
Wchodzimy do takiego elitarnego, prestiżowego klubu miast posiadające swoją grę Monopoly danego miasta, ponad 200 miast w świecie. Suwałki będą 24. miastem w Polsce, a wobec tego, że miast mamy chyba około 600 czy 700 miast, miasteczek, to wchodzimy naprawdę do takiego prestiżowego klubu.
Wprawdzie nieformalnego, ale prestiżowego. Słowo prestiż zresztą było niezwykle często używane podczas spotkania z mediami. W ocenie włodarza Suwałk planszówka będzie świetną promocją, ale też
Również chcemy budować tożsamość lokalną, czyli szczególnie tutaj mowa o mieszkańcach. Jeżeli będziemy chcieli właśnie zapoznać się z pewnymi wydarzeniami, czy też miejscami, które są w naszym mieście, to Poczucie, że jestem stąd, że tutaj bywam na danym wydarzeniu, na danej imprezie, czy przechadzam się chociażby po suwalskich bulwarach. Chodzi nam o to, żeby to lokalne nasze społeczeństwo, mieszkańcy mieli poczucie tożsamości, że nawet i gra została przeznaczona, gra planszowa, z myślą o Suwałkach.
Tak więc potencjalni lokalni nabywcy według teorii włodarza Suwałk dowiedzą się co nieco o tym, że w Suwałkach są takie imprezy jak na przykład Suwałki Blues Festival albo podmioty komunalne jak Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji czy PGO. Prócz tego na planszę trafiły także lokalne kluby sportowe z grupy tzw. wiodących oraz kilka lokalnych firm, które sypnęły złotówkami za miejsce na planszy. Ratusz je wpisał nie tylko na planszę, jak czytamy w komunikacie magistratu. Na planszy nie ma przypadkowych miejsc, znajdą się tam punkty, które tworzą nasze DNA. Chcemy, aby Suwalczanie, grając w tę grę, czuli dumę. Autorzy urzędowej rekomendacji wskazują, że tak duże projekty budujące markę miasta wymagają zaangażowania, energii, ale i wsparcia biznesu, który rozumie, czym jest lokalny patriotyzm. Tych rozumiejących znalazło się czworo. Ale promocja nie jest jedynym celem wydawcy planszówki. Prezydent wierzy, że wspólna rodzinna gra wpłynie pozytywnie na rodzinne relacje w domach nabywców, łącząc nad planszą pokolenia Suwałczan.
Między dziadkami, rodzicami, wnukami, a wobec tego, że ta gra planszowa jest taką grą, do której trzeba przysiąść i wspólnie razem, chodzi nam o tą więź, o ten bezpośredni kontakt w naszych domach, w naszych rodzinach. No i przed nami święta Bożego Narodzenia, no to będzie okazja, żeby chociażby pograć, nie, w tę grę. Także te powody, te przyczyny właśnie stanowiły o tym, że weszliśmy w to przedsięwzięcie. No myślę, że jak sprzedaż rozpocznie się 16 grudnia, to będziemy mieli jeszcze kilka dni przed świętami, żeby nabyć, czy na prezent, czy tak w ogóle. Także myślę, że to bardzo trafiony pomysł.
Przychód ze sprzedaży 1200 komercyjnych egzemplarzy, tyle miasto zamówiło, może wynieść 132 tysiące złotych. Zasilą one budżet miejski, czyli wpłynie do niego pełen zwrot kosztu. Promocję miasta więc sfinansują nabywcy gry. W mniej więcej czterokrotnie większym Białymstoku również taką grę wydano. W ciągu 2 dni, jak twierdzi rzecznik prezydenta Suwałk, sprzedano tam 2000 zamówionych egzemplarzy.